Oblubieniec do oblubienicy zwraca się siostro. A z drugiej strony, jeśli pojawia się jakaś oziębłość, oddalenie, to i wtedy ta przestrzeń bliskości cielesnej też trzeba umieć rozmawiać. Jest pustka, oschłość, razem wzrastać, żeby się poznawać, coraz lepiej rozumieć swoje potrzeby, ograniczenia. Bliskość cielesna małżonków, tak rozumiana bardziej szeroko, ale też i w takim sensie dosłownym, bliższym, może nie tyle, że jest jakimś ważnym elementem komunikacji w małżeńskiej, ale na pewno jest taką przestrzenią, w której ta komunikacja realizuje się i albo jest to przestrzeń, która przyczynia się do budowania, pogłębiania, dojrzewania w tej komunikacji w małżeństwie, albo jest to jakaś kolejna sfera pewnego rodzaju krzywdy, niezrozumienia, właśnie oddalenia. W bliskości cielesnej najlepiej widać pewną głęboką jedność panującą między małżonkami, a z drugiej strony, jeśli gdzieś w komunikacji są problemy, coś się nie układa, to właśnie tam również zaczyna być to czuć i to szybko. Pojawia się jakaś oziębłość, oddalenie. Ważne, aby również i tę przestrzeń życia małżonków wprząc zagospodarować przez dobry strumień komunikacji. Kiedy mówimy o tym, że na co dzień jest ta bliskość, dialog, komunikacja, zrozumienie, poszanowanie, to i wtedy ta przestrzeń bliskości cielesnej jest przeżywana w sposób głęboki. Jeśli natomiast na poziomie takim codziennym, relacyjnym jest pustka, oschłość, krzywda, cierpienie, niezrozumienie, to często i również przenosi się to na tę sferę bliskości intymnej. O potrzebach seksualnych i o bliskości cielesnej między małżonkami też trzeba umieć rozmawiać. Zbyt często bywa tak, że w tę sferę wkrada się jakaś rutyna, pewien schematyzm i nie ma w niej takiej głębi, żeby razem wzrastać, żeby się poznawać, coraz lepiej rozumieć swoje potrzeby, ograniczenia, sposoby funkcjonowania, co też jest ważne w budowaniu tej bliskości cielesnej, bo to nie jest tak, że może to się odbywać w jakikolwiek sposób i okolicznościach. Chodzi o to, żeby ta bliskość cielesna była wyrazem tej ogromnej bliskości w relacji między mężem i żoną.
Jest taka księga w Piśmie Świętym, Pieśń nad pieśniami, która cała poświęcona jest takiej bliskiej relacji między oblubieńcem i oblubienicą, mężczyzną i kobietą. Jest tam bardzo wiele ciekawych wątków na temat, oczywiście takich wyrażonych metaforycznie, symbolicznie, ale na temat właśnie komunikacji w małżeństwie i takiej komunikacji również w tej sferze intymnej, bliskości. To, na co warto zwrócić uwagę, na taki drobny szczególik. Oblubieniec do oblubienicy zwraca się siostro. Nie mówi do niej moja żono, moja ukochana, choć oczywiście pada tam również dużo takich ciepłych określeń, ale zwraca się do niej moja siostro. I to stwierdzenie, że jest ona również dla niego siostrą, dla mężczyzny jest takim swoistego rodzaju przypomnieniem, że relacja, która ma łączyć go z kobietą, z oblubienicą, to jest relacja właśnie oblubieństwa, tego oddania się, ofiarowania, a nie pożądania. Wiemy, że każdy zdrowy mężczyzna nigdy nie będzie pałał pożądaniem do własnej siostry, więc właśnie to określenie ma tutaj tak podkreślać ten fakt, że ten oblubieniec podchodzi do tej kobiety jak do właśnie kogoś, dla kogo chce ofiarować swoje życie, aby przyjąć jej życie. Ta historia z pieśni nad pieśniami to jest naprawdę dobra lekcja na temat tego, jak się ma komunikacja w małżeństwie do przeżywania tej sfery bliskości cielesnej. Ofiarować swoje życie, aby przyjąć życie.